Hej, Mercedes.
Jesteśmy już u pierwszego klienta, czekamy, aż przyjedzie do nas i zaraz zaczynamy nagrywać. Rozstawiamy sprzęt, przygotowujemy dźwięk i zaraz będziemy lecieli z tym tematem. Cześć, witam Was w pierwszym odcinku Bitwy o Gaz, czyli serii odcinków, w której jeden z moich klientów wygra dwa tysiące litrów gazu za bycie najbardziej oszczędnym w grupie szczęśliwców, którzy zostali wytypowani do udziału w tym odcinku. Jako pierwszy na tapet trafia pan Marcin, który dla ogrzewania swojego domu wygrał, wybrał zbiornik o pojemności dziesięć tysięcy litrów. Wybrał tak duży zbiornik, ponieważ zasila tutaj dwa obiekty, ale o tym opowie Wam e, za chwilę.
Mieliśmy już różne źródła ogrzewania, jakby w starym domu mieliśmy drzewo, mieliśmy ekogroszek i przy każdy, każde te źródło ogrzewania wymaga pracy, nakładu pracy, czasu. Żyjemy w takim trybie i praca, i wyjazdy, i wszystko, że małe dzieci, że potrzebujemy ogrzewania, które nie zabiera nam czasu. Po drugie, też cenowo, tak, jeśli chodzi kosztowo, w przeliczeniu do cen ekogroszków w dzisiejszym czasie, czy w, nawet w czasie, gdy zakładaliśmy. No, wydaje mi się, że jest oszczędność, tak? Gaz używamy głównie do ogrzewania domu i do podgrzewania wody, tak? Do, do ciepłej wody, do mycia, do kąpania. Mamy rodzinę pięcioosobową i jednak tej <laughs> ciepłej wody jest potrzeba. Mamy dwieście pięćdziesiąt metrów ogrzewania, głównie w podłogówce, grzejniki są jakieś w łazienkach. Dom jest wykonany w technologii szkieletowej z ociepleniem wełną stejko. Do tego dochodzą płyty O S B i zewnętrzna, z zewnątrz jest ocieplony styropianem dwudziestką. Pierwotnie w projekcie było ogrzewanie peletowe, ale stwierdziliśmy jednak, że pelet zajmuje dużo miejsca, trzeba mieć gdzie to składować, byśmy musieli dobudować jakiś, nie wiem, garaż dodatkowy, czy jakiś, żeby to przechowywać, tak, ten pelet. Też pelet musi być w suchym miejscu, nie może zawilgnąć ani ten. No i, i nadal byśmy mieli pracę, tak? Przy pelecie nadal jest obsługa tego pieca, dosypywanie, też jest jakiś tam, kurzy się, brudzi, zajmuje to miejsce w kotłowni, jeśli chodzi o piec i, i no nawet skład tego samego peletu. Nie? Pierwotnie tak była rozmowa z moim kolegą, który wybudował nowy dom akurat w innym województwie, ale też założył sobie gaz, butlę z gazem do ogrzewania domu i do ciepłej wody. I zacząłem się zastanawiać, zacząłem szukać, dzwonić, rozmawiać z firmami dostarczającymi gaz i butle instalującymi. I tak natrafiłem na firmę Romgaz.
W której przyjechał właściciel, porozmawiał ze mną, wytłumaczył mi to wszystko, jak to wygląda z ich strony, jakie muszę, jaką dokumentację muszę przygotować, co jest po mojej stronie, co jest po ich stronie. No i po prostu rozmowa, kontakt, obsługa i to jakby zbudowało zaufanie, tak, do firmy. Tak jak wspomniałem, kiedyś mieszkaliśmy w starym domu, jest to duży dom piętrowy i jakby przyszedł plan budowy, pomysł budowy nowego domu, <laughs> wymarzonego domu, to coś trzeba było zrobić z tym starym, albo sprzedać, albo jego właśnie wyremontować i, i prze, prze, po prostu przerobić na mieszkania. No i zdecydowaliśmy, że jednak mamy małe dzieci i przyszłościowo może będą chciały mieć mieszkania, czy tam jakieś zabezpieczenie będzie dla dzieci, nieważne czy będą mieszkać, czy nie, ale będą miały jakie, przyszłościowo jakieś zabezpieczenie. No i stwierdziliśmy, że y, bez sensu jest robienie dwóch osobnych butli, jak, jeśli mamy to na jednym podwórku, za, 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 dlatego w rozmowie wyszło, że możemy zainstalować jedną butlę i zrobić sobie trzy liczniki na mieszkania w starym domu i jeden licznik na mieszkanie w nowym domu, nie? Obecnie, obecnie korzystamy tylko z nowego domu, bo y, jakby stary dom jest w trakcie modernizacji i przygotowania, e, przynajmniej przez jeszcze dobry rok nie będzie używany. Warto dodać też, że jakby po założeniu butli i już użytkowaniu w pierwszym roku znajomy do mnie zadzwonił, jak to wychodzi i, i jak, jak kosztowo, wytłumaczyłem mu, jak, jak projektowo, jak wszystko wychodzi, instalacja tej butli i tego. I się też zdecydował na raz. Kolejny, kolejny kolega też się zdecydował, mój szwagier też założył butlę, e, też taką dużą, dziesięć tysięcy litrów, tylko wkopaną w ziemię, bo po prostu ma mniejsze podwórko i wybrał wariant wkopany w ziemię. A też założył taką dużą butlę, bo też ma jakby dwa lokale i dom podłączone pod to, tak? Mamy z tego też ko- takie korzyści, że tankujemy wszyscy wspólnie, jakby cztery gospodarstwa, przyszłościowo pewnie będzie więcej, bo już więcej znajomych się pyta. I też mamy też lepszą cenę tego gazu, tak?
To tyle. Mam nadzieję, że konkurs Wam się podoba. Zachęcam do śledzenia. Dawajcie znać, jakie zużycie jest u Was, kto jest Waszym faworytem, który z uczestników ma według Was największe szanse. No a jeżeli chcecie wziąć udział też w takim konkursie, zapraszam serdecznie do subskrypcji, bo warto działać z nami. Nie dość, że budujemy takie instalacje i dostarczamy gaz terminowo, to jeszcze organizujemy konkursy, w których możecie wygrać no, praktycznie roczny zapas ogrzewania dla siebie i swojej rodziny. To wszystko. Do zobaczenia w następnym odcinku Bitwy o Gaz. Trzymajcie się, cześć.